Wprowadzaliśmy tą ofertę na tak zwaną próbę. Chcieliśmy sprawdzić, czy spodoba się ona naszym pasażerom. Oferta wprowadzona była od kwietnia na trzy kolejne miesiące na terenie Tychów. Podróżny mógł i może wciąż zakupić na terenie Tychów bilet w cenie jednego złotego i w tej cenie podróżuje pomiędzy dwoma sąsiadującymi ze sobą stacjami na terenie Tychów. Także w ten sposób tak naprawdę to podróżowanie kolejami śląskimi wygląda co nieco jak podróżowanie metrem. Cieszymy się, bo oferta spotkała się z na tyle dużym zainteresowaniem podróżnych podróżujących po terenie Tychów, że została wydłużona o kolejne trzy miesiące. No mamy nadzieję, że zostanie też wprowadzona w kolejnych miastach, w kolejnych miastach, w których po pierwsze jest odpowiednia ilość przystanków, w których będzie można z nich korzystać, a po drugie układ komunikacyjny pozwala na to, żeby rzeczywiście wprowadzić tam tą ofertę. Także mamy nadzieję, że oferta metro będzie rozpowszechniona też na terenie innych miast.